Wyobraź sobie, że przewijasz media społecznościowe i natrafiasz na film. Osoba na filmie mówi twoim głosem, z twoją intonacją, twoimi unikalnymi cechami głosu. Ale słowa, które wypowiada, są szokujące, nietypowe dla ciebie, a nawet szkodliwe dla twojej reputacji. To nie science fiction. To szybko zbliżająca się rzeczywistość klonowania głosu i deepfake'ów audio opartych na sztucznej inteligencji. Ta technologia, kiedyś ograniczona do zaawansowanych technologicznie laboratoriów i efektów specjalnych w Hollywood, staje się coraz bardziej dostępna. Wkraczamy w erę, w której nasze głosy, od dawna uważane za unikalne markery naszej tożsamości, mogą być replikowane i manipulowane z zadziwiającą łatwością. Synteza mowy, czyli sztuczne wytwarzanie ludzkiej mowy, istnieje od dziesięcioleci. Wczesne próby brzmiały robotycznie i nienaturalnie. Jednak ostatnie postępy w dziedzinie sztucznej inteligencji, a konkretnie w jej poddziedzinie zwanej uczeniem głębokim, deep learning, zrewolucjonizowały tę dziedzinę. Algorytmy uczenia głębokiego potrafią analizować ogromne zbiory danych ludzkiej mowy, ucząc się subtelnych niuansów wymowy, intonacji i sygnałów emocjonalnych. Wystarczy zaledwie kilka sekund nagrania audio, aby te systemy AI stworzyły cyfrową replikę głosu, zdolną do wypowiedzenia dowolnego tekstu z niesamowitą dokładnością. Ta technologia otworzyła ekscytujące możliwości w takich dziedzinach jak dostępność i rozrywka. Jednakże stwarza ona również poważne wyzwania etyczne i związane z bezpieczeństwem, ponieważ granica między prawdziwym a sfabrykowanym dźwiękiem staje się coraz bardziej rozmyta. Z jednej strony technologia klonowania głosu niesie ze sobą ogromne nadzieje. Wyobraźcie sobie osoby, które straciły głos z powodu choroby lub urazu, odzyskujące możliwość komunikowania się za pomocą własnego, zsyntetyzowanego głosu. Ta technologia może zrewolucjonizować technologie wspomagające, zapewniając nowe poczucie autonomii i godności. W przemyśle rozrywkowym klonowanie głosu może tchnąć nowe życie w klasyczne filmy, wskrzesić kultowe postacie, a nawet pozwolić aktorom na jednoczesne występowanie w wielu językach. Możliwości kreatywnego opowiadania historii są nieograniczone. Z drugiej strony potencjał nadużyć jest równie znaczący. Wyobraź sobie, że odbierasz telefon od bliskiej osoby w potrzebie, a później okazuje się, że to oszust, który użył klona głosu, by tobą manipulować. Albo wyobraź sobie szkody, jakie mogłyby zostać wyrządzone za pomocą sfabrykowanych dowodów dźwiękowych w sądzie, gdzie ważą się losy czyjejś wolności.
W miarę jak ta technologia staje się coraz bardziej zaawansowana i łatwo dostępna, niezwykle ważne jest, abyśmy opracowali zabezpieczenia chroniące nas przed jej potencjalnymi zagrożeniami. Obejmuje to podnoszenie świadomości społecznej na temat istnienia i niebezpieczeństw związanych z deepfake'ami audio. Musimy być bardziej krytycznymi odbiorcami treści online, zwłaszcza nagrań audio i wideo, i podchodzić do nich ze zdrową dawką sceptycyzmu. Co więcej, badacze i firmy technologiczne muszą współpracować, aby opracować solidne technologie wykrywania, które potrafią identyfikować i oznaczać syntetyczne audio. Tak jak mamy oprogramowanie antywirusowe do ochrony naszych komputerów, potrzebujemy narzędzi do ochrony naszych głosów w erze cyfrowej. Przyszłość identyfikacji głosowej jest niepewna, ale jedno jest pewne. W miarę jak technologia zaciera granice między rzeczywistością a fałszerstwem, musimy uzbroić się w wiedzę i krytyczne myślenie, aby poruszać się po tym nowym, odważnym świecie.